O panu tralalińskim. W śpiewowicach, pięknym mieście, na ulicy Wesolińskiej, mieszka sobie słynny śpiewak, pan Tralisław Tralaliński. Jego żona Tralalona, jego córka Tralalurka, jego synek Tralalinek, jego piesek Tralalesek, no a kotek? Jest i kotek kotek zwie zwiesie tralalotek, oprócz tego jest papuszka, bardzo śmieszna tralaluszka. Co dzień rano po śniadaniu zbiera się to zacne grono, by powtórzyć na cześć mistrza jego piosenkę ulubioną. Gdy podniesie pan Tralisław swą pałeczkę, tralaleczkę, wszyscy milkną, a po chwili śpiewa cały chór piosneczkę. Trala, trala, tralalala, tralalala, trala, trala. Tak to pana tralisława, jego świetny chór wychwala. Wyśpiewują, tralalują, a sam mistrz batutę ujął i sam w śpiewie się rozpala. Trala, trala, tralala już z kuchni i z garażu słychać pieśń o gospodarzu już śpiewają domownicy i przechodnie na ulicy jego szofer tralalofer i kucharka tralalarka pokojówka tralalówka i gazeciarz tralaleciarz i sklepikarz tralalikarz i policjant tralalicjant i adwokat tralalokat i pan doktor tralaloktor nawet mała myszka szara tralaliszka Choć się boi kotka, kotka tralalotka, Siadła sobie w kątku, w ciemnym tralalątku i też piszczy cichuteńko. Trala, trala, tralaleńko.